W tym filmie powiemy sobie o tym, czy jedzenie jajek jest zdrowe. Powiem Wam, co dobrego znajduje się w jajkach, ale również o tym, jak ma się jedzenie jajek do poziomu cholesterolu. Powiem Wam też, ile jajek można jeść dziennie i kto powinien ograniczać ich ilość. Będę miał też dla Was jeden bardzo prosty i smaczny przepis z wykorzystaniem jajek. Zapraszam serdecznie do oglądania. Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Ten film przygotowuję z dwóch powodów. Przede wszystkim dlatego, że sam jem bardzo duże ilości jajek. W zasadzie każdego dnia, a po drugie dlatego, że dzisiaj jest Wielkanoc. A jak wiemy, wtedy spożywamy jajka na milion różnych sposobów. Myślę, że odpowiem dzisiaj na wiele nurtujących Was pytań, dlatego lecimy z tematem.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie Słodzę.
Jajka w diecie. Co nam dają? Powiedzmy sobie przede wszystkim, co nam daje jedzenie jajek, czyli co się w nich znajduje. Jajka mają generalnie taki sam kształt, ale mogą różnić się rozmiarem, a co za tym idzie i wagą. Przyjmijmy, że mamy jajko rozmiaru L. One ważą około 60 gramów. W takim jajku znajdziemy 83 kilokalorie, prawie 6 gramów tłuszczu, niecałe pół grama węglowodanów oraz 7,5 grama białka. Można powiedzieć, że białko jest najbardziej interesującym i wyjątkowym składnikiem jajka. Dlaczego? Ponieważ to białko jest pełnowartościowe. Oznacza to, że zawiera wszystkie aminokwasy egzogenne, czyli te, które musimy dostarczyć wraz z jedzeniem. Te aminokwasy to m.in. izoleucyna, lizyna, leucyna, tryptofan, cysteina itd. Co równie ważne, w jajku te aminokwasy występują też w korzystnych dla ludzi proporcjach. Poza białkiem jajka są źródłem tak wielu składników mineralnych oraz witamin, że ciężko jest wymienić je wszystkie. Przede wszystkim znajdziemy w nich witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, czyli witaminy A, D, E i K. Poza tym witaminy z grupy B, w tym bardzo ważną dla wielu osób witaminę B12, o której mówiłem w poprzednim filmie. Jeżeli chodzi o składniki mineralne, to w największej ilości jajko zawiera fosfor, potas, sód, wapń czy magnez. Mówi się czasami, że jajko zawiera wszystko, czego potrzebujemy, poza witaminą C, bo jej faktycznie w jajkach nie uświadczymy. Ja dodałbym jeszcze, że nie ma w nich błonnika, no ale to nic dziwnego, skoro węglowodanów w jajku jest niemal zero. Ponadto w żółtku jaj znajdziemy takie substancje jak cholina, która według niektórych badań może zapobiegać rozwojowi chorób nowotworowych, lecytyna, zaliczana do fosfolipidów, jest niezbędna do prawidłowej pracy układu nerwowego. Odgrywa też ważną rolę w tworzeniu ścian komórkowych. Ksantofile, zaliczane do karotenoidów, pełnią funkcję przeciwutleniaczy, wpływają na prawidłową pracę narządu wzroku.
Jajka a cholesterol. Niezwykle często pojawiającym się pytaniem w związku z jedzeniem jajek jest to, jaki mają wpływ na poziom cholesterolu. Na przestrzeni lat zdanie naukowców i organizacji związanych ze zdrowiem zmieniało się w zasadzie o 180 stopni. Nie jest to bezpodstawne pytanie, no bo w 100 gramach jajek jest około 370 mg cholesterolu. Czy to dużo? Tak, jest to znacząca ilość, szczególnie patrząc na to przez pryzmat naszego dziennego zapotrzebowania na cholesterol w diecie, który został ustalony na mniej więcej 300 mg na dobę dla osób dorosłych. Dlatego też, jeśli chodzi o cholesterol, to już dwa średnie jajka zaspokajają zapotrzebowanie na ten składnik. I teraz ktoś może spytać, no ale jak zaspokajają? To my nie powinniśmy cholesterolu za wszelką cenę unikać? No właśnie, to nie jest takie do końca proste. Nie możemy zarówno się cholesterolem faszerować, ale nie możemy też go z diety wyeliminować. Już Wam tłumaczę dlaczego. Cholesterol pełni w naszym organizmie bardzo ważne role, jak choćby jest kluczowym elementem budulcowym błon komórkowych. Jest niezbędny do produkcji witaminy D. Dzięki niemu powstają hormony jak testosteron czy estrogen. Cholesterol jest tak ważną substancją dla naszego funkcjonowania, że jeżeli nie dostarczymy jego wystarczającej ilości w diecie, to nasze ciała wytworzą go samodzielnie. Kolejna sprawa, którą trzeba sobie uświadomić, jeżeli chodzi o cholesterol, jest taka, że jeżeli jemy coś, co go zawiera, to nie jest tak, że jemy, trawimy, a cholesterol idzie sobie w nasze żyły, no i mamy wyższy poziom cholesterolu. Sprawa jest dużo bardziej złożona. Nasz organizm dostaje cholesterol z jedzenia, a następnie coś z nim robi. Magazynuje, wydala, przetwarza, wysyła go do produkcji hormonów, witamin czy błon komórkowych. Część oczywiście też trafia do krwi jako LDL i HDL, czyli tak zwany zły i dobry cholesterol. Wszystko zależy od wielu czynników, jak cała nasza dieta, aktywność fizyczna, geny czy też funkcjonowanie flory bakteryjnej naszych jelit. Więc nie możemy tego tematu za bardzo upraszczać, bo jak widzicie, jak wiele innych tematów w medycynie, również ten nie jest czarno-biały. A co mówią w tym zakresie badania? Badania mówią z całą stanowczością, że jajka podnoszą poziom cholesterolu, ale robią to w sposób minimalny. Podkreśla się jednak, że dotyczy to osób zdrowych. Są jednak grupy osób, które są narażone na wzrost cholesterolu w większym stopniu niż inni, a także dzięki diecie bogatej w cholesterol, czyli również i w jajka, są bardziej narażone na choroby sercowo-naczyniowe. No i tutaj niestety nie mam dobrych wieści.
Jajka w diecie cukrzycowej. Analizy wykazały, że osoby chorujące na cukrzycę mają większą tendencję do odkładania się cholesterolu generalnie z produktów, a co za tym idzie i z jajek. Taką zależność zaobserwowano również u osób z nadciśnieniem oraz u osób, które już mają hipercholesterolemię. Więc jeżeli ktoś Wam zaleca jedzenie nieograniczonej ilości jajek, no to niestety nie ma racji, jeżeli chodzi o osoby z cukrzycą i nadciśnieniem. Może to być po prostu groźniejsze niż u innych, a grozi przede wszystkim większym ryzykiem chorób układu krążenia, które u diabetyków jest dwu-, czterokrotnie wyższe niż w reszcie populacji. Są też badania, które wskazują, że większe spożycie jaj może przyczyniać się nawet do rozwoju cukrzycy, w tym cukrzycy ciążowej oraz insulinoporności. W opisie tego filmu zostawiam Wam link do dużej analizy badań właśnie w tym zakresie. Polecam zapoznać się szczególnie z tymi, które dotyczą właśnie cukrzycy. Jajka to jest super produkt. Zawierają wszystkie składniki, które wymieniłem na początku i właśnie dlatego warto je jeść. W dalszej części filmu pokażę Wam fajny, prosty przepis na śniadanie, w którym pojawiają się jajka. Ile jajek dziennie można jeść? To teraz spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, ile jajek dziennie możemy zjeść. Jeżeli chodzi o osoby zdrowe, to tak naprawdę aktualny stan wiedzy nie pozwala nam na zbyt dokładne określenie tej ilości. Niektórzy mówią, że bez limitu, niektórzy mówią, że 2-3 dziennie. Trzeba sobie powiedzieć jasno, że na ten moment nie wiadomo tak naprawdę, kto ma rację. Wiadomo jednak, że osoby, które są narażone na choroby sercowo-naczyniowe, w tym osoby z nadciśnieniem, cukrzycą oraz już wysokim poziomem cholesterolu, powinny być ostrożne, jeżeli chodzi o spożywanie jaj, no i bierze się to przede wszystkim z dużej zawartości w nich cholesterolu. Jeżeli chodzi o osoby z większym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych, myślę, że rekomendowanie 1-2 jajek dziennie, czyli inaczej 7-14 jajek tygodniowo, to jest maksimum. Ja nie ukrywam, że to jest dla mnie mało, no bo były czasy, w których ja potrafiłem zjeść na przykład, nie wiem, 5 jajek dziennie, ale teraz przyglądając się badaniom i analizom stwierdzam, że powinienem zacząć je ograniczać, no bo z biegiem lat i u mnie zwiększy się szansa na miażdżycę oraz choroby układu krwionośnego. I jeszcze raz chciałem podkreślić, jajka są świetnym produktem, głównie jeśli chodzi o białko, witaminy i składniki mineralne. Nie jest jednak tak, że skoro one są takie super, no to możemy jeść je, w sumie tylko możemy jeść jajka i będziemy zdrowi. Jajko jest jednym z naprawdę wielu świetnych produktów, które mogą znaleźć się w naszej diecie, no i będą miały korzystny wpływ na nasze zdrowie. Są one tylko częścią większej całości. Pamiętajcie, że nie pojedyncze produkty, ale cała dieta decyduje o naszym zdrowiu.
Jak jeść jajka? Jajka są też fajne pod tym względem, że możemy je jeść na wiele różnych sposobów, jako jajecznicę, ugotowane na twardo, na miękko, czy też jako składnik innych potraw. Niektórzy dietetycy zalecają gotowanie jajek na miękko, ponieważ jest to najbardziej łagodna forma obróbki termicznej. Dzięki temu jajka są łatwostrawne, mają dobrze przyswajalne białko, nie są surowe, więc są i wolne od salmonelli i zachowują więcej witamin i składników mineralnych. Dłuższe gotowanie jajek może pozbawić ich prozdrowotnych właściwości, natomiast ich smażenie może spowodować, że zawarty w nich tłuszcz będzie dla nas szkodliwy. A teraz chcę polecić Wam przepis na śniadanie, w którym są jajka, ale całe śniadanie jest pełnowartościowe i bardzo smaczne. To jest przepis z mojego e-booka, który gorąco Wam polecam i do którego link znajdziecie w opisie tego filmu oraz w pierwszym komentarzu. Będziemy potrzebować czerwonej papryki, szczypiorku, dwóch jajek, dobrej jakości szynki z indyka, pomidorków koktajlowych, rukoli, mozzarelli w kulkach, świeżej bazylii, oliwy z oliwek, soku z cytryny, jednego ząbka czosnku, soli i pieprzu. Trochę tych składników jest, ale zaraz zobaczycie, że przygotowanie jest proste. Piekarnik nagrzewamy do 180 stopni. Paprykę i szynkę kroimy w kostkę, a szczypiorek siekamy. Do naczynia wbijamy jajka, dodajemy pokrojoną w kostkę paprykę, szynkę oraz posiekany szczypiorek i wszystko ze sobą mieszamy. Doprawiamy solą i pieprzem. Masę przekładamy do foremek na muffinki i pieczemy przez około 20-30 minut do momentu, aż masa będzie ścięta. Pomidorki i rukole myjemy i osuszamy. Kulki mozzarelli i pomidorki kroimy na pół i układamy na rukoli. Podajemy z dipem bazyliowym. Bazylię szatkujemy, ząbek czosnku wyciskamy przez praskę i mieszamy ze wszystkimi składnikami. Oczywiście, jeśli będziemy faktycznie jedli ten posiłek jako śniadanie, no to możemy sobie ten czosnek w dipie darować. No bo wiadomo czemu. No i takie śniadanie będzie miało około 420 kilokalorii, a w tym 13 gramów węglowodanów, w tym 4 gramy błonnika, 26 gramów białka i 29 gramów tłuszczu, czyli 0,9 wymiennika węglowodanowego i 3,6 wymiennika białkowo-tłuszczowego. Przepis, tak jak mówiłem, pochodzi z e-booka, który wydałem w grudniu zeszłego roku. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu oraz w pierwszym komentarzu. Poza tym przepisem znajdziecie 28 innych, niektóre na słodko, niektóre na wytrawnie. Przepisy przygotowałem razem z dwiema dietetyczkami, Agnieszką i Anną.
Niektórzy z Was już wiedzą, ale szykujemy kolejną część. Tym razem będą to obiady. Widzicie teraz kilka zdjęć potraw, które się tam znajdą. Obiecuję Wam, że będzie super smacznie. Moi drodzy, mam nadzieję, że tym filmem odpowiedziałem Wam na nurtujące Was pytania dotyczące właśnie jedzenia jaj. Myślę, że sami będziecie umieli zdecydować, czy warto je jeść, czy jednak ograniczyć ich spożycie. Na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów. Cześć!